Ok, jesteśmy właśnie w drodze do Kasuga Taisha, czyli takiej bardzo popularnej świątyni shintoistycznej z kolei. Teraz byliśmy przed chwilą w świątyni buddyjskiej. A jak łatwo można rozpoznać, która świątynia to która? Przede wszystkim przez bramy. Tak jak brama, która stała przed świątynią, w której przed chwilą byliśmy, nazywa się Nandai Mon. Mon to jest właśnie jakby takie określenie na bramy buddyjskie. Te takie ogromne, one są po prostu wielkie i przede wszystkim tutaj w wysokości są szerokie, a bramy, które stoją przed świątyniami shintoistycznymi, są po prostu te takie typowe japońskie bramy, te takie czerwone, pomarańczowe, może niektórzy stwierdzą. Nazywają się tori, jak już wspominałem w poprzednich odcinkach, i to jest taka pierwsza rzecz, która odróżnia obie świątynie. Oczywiście te dwie religie są w zasadzie totalnie inne. Czasami różne motywy się przeplatują, głównie dlatego, że w Japonii i buddyzm, i shinto były od setek lat, może nie szły ze sobą w parze, ale były czasami nawet i równie popularne, jedno i drugie. Raz stwierdzali, że buddyzm jest potrzebny po to, żeby scalić naród, właśnie po to między innymi był wprowadzony buddyzm, bo Shinto to każdy wierzył w zasadzie w co chciał, zwłaszcza jeszcze jak nie było wszystkiego spisanego i tak dalej, więc buddyzm przyszedł tu w około właśnie VI wieku i mniej więcej wtedy właśnie pomysł był głównie taki, żeby wszyscy wierzyli w jedną wiarę. Jak się później okazało jednak przeszkadzało im to dlatego, że no, buddyzm wiadomo dąży się po prostu do oświecenia, w Shinto jest milion bogów i cesarz również mógł być wtedy bogiem, a nawet często był. Cesarz był uznawany za boga, za bożka może bardziej, więc Shinto również było często wybierane, no i zwłaszcza dlatego, że często się o coś Japończycy lubią modlić, na przykład chodzą do świątyń po to, żeby się modlić w jakimś konkretnym celu. Każda świątynia ma swojego kami, który odpowiada za coś, na przykład może być kami, właśnie jak byliśmy wcześniej Inari. Inari to jest bogini ryżu i tak dalej, więc jeśli ktoś właśnie ma problemy, nie wiem, choćby z jedzeniem, z dostępnością jedzenia czy cokolwiek, to idzie do odpowiedniej świątyni. Jak ktoś potrzebuje bogactwa, to idzie do świątyni, gdzie może mieć bogactwo. W Miyazaki jest Aoshima, gdzie jest świątynia, która jest dedykowana dla małżeństw i udanych porodów, dlatego często dużo par tam idzie albo kobiet w ciąży. A teraz znajdujemy się w Nara Parku i można tutaj chwilkę sobie też odpocząć. Wszędzie chodzą jelonki, które są wiadomo tutaj czymś świętym, ale bardzo grzeczne są w zasadzie. Niedługo będę w Hiroshimie i w Miyajimie, a na Miyajimie te jelonki są często dość agresywne. Tutaj póki co jeszcze czegoś takiego nie widziałem, więc jestem ciekaw w zasadzie, czy tylko tak udają na chwilę, a jak się wyciągnie jedzenie, to ja akurat nie mam przy sobie jedzenia, bo wszystko co kupuję to zjadam od razu, więc nie ma z tym żadnego problemu. W tym parku przeważnie biegają po prostu dzieci, jest tutaj mnóstwo, mnóstwo wycieczek szkolnych. Serio, nawet nie wiem skąd tyle szkół jest. No turystów póki co oczywiście w ogóle nie ma, nie spotkałem chyba tutaj ani jednego obcokrajowca. Są tutaj tylko i wyłącznie wielgaśne wycieczki szkolne. Idziemy dalej.
Kasuga Taisha to druga najsłynniejsza świątynia Nary. Powstała w tym samym czasie co stolica i jest poświęcona bóstwu odpowiedzialnemu za ochronę miasta. Kasuga Taisha była także świątynią opiekuńczą Fujiwara, najpotężniejszego rodzinnego klanu w Japonii przez większość okresów Nara i Heian. I potomek tej rodziny to nikt inny jak Fujiwara Takumi z Initial D. A to akurat było żartem, ale pozdrawiam wszystkich fanów Initial D. Kasuga Taisha, jak sporo świątyń, była przebudowana co 20 lat przez wiele stuleci. Jednak w przypadku Kasuga Taisha zwyczaj ten został przerwany pod koniec okresu Edo. Poza salą ofiarną sanktuarium, którą można zwiedzać bezpłatnie, znajduje się płatny obszar wewnętrzny, który zapewnia bliższy widok na wewnętrzne budynki sanktuarium. Kasuga Taisha słynie z lampionów, które zostały podarowane przez wiernych. Z budynku zwisają setki latarni z brązu, a podejście do świątyni również zdobią latarnie kamienne. Latarnie są zapalane tylko dwa razy w roku, podczas dwóch festiwali latarni. Jeden festiwal na początku lutego i drugi w połowie sierpnia. Tutaj filmik zapożyczony, ale żeby zobrazować wam, jak wygląda festiwal w tym miejscu. W lasach wokół Kasuga Taisha znajduje się wiele mniejszych świątyń pomocniczych, z których 12 znajduje się wzdłuż ścieżki obok głównego kompleksu świątyń i jest poświęconych 12 szczęśliwym bogom. Na terenie sanktuarium znajduje się również Muzeum Kasuga Taisha, sala skarbów w pobliżu głównego kompleksu, w której znajdują się niektóre relikwie sanktuarium. Między innymi należą do nich zestawy dużych, ozdobnych bębnów. Ta tajemnicza świątynia Shinto, ukryta wśród drzew w sercu parku Nara, jest jedną z najpiękniejszych atrakcji tego miasta.
Bardzo lubię miejsca, w których jeszcze daje się ciepłe ręczniki do mycia rąk. Cieplutkie i milutkie. Karage moje ulubione, jak wiecie. 100 razy lepsze niż jakiś KFC, którego swoją drogą jest bardzo mało w Japonii. Chrupiące i bardzo, bardzo dobre. Hej, witajcie, już jest ciemno w zasadzie. Wróciłem do hotelu po to, żeby przynieść swoje rzeczy i żeby je po prostu wyprać, ponieważ jutro jadę do Osaki, Kobe, a później jadę do Hiroshimy. I mam już sporo rzeczy w zasadzie brudnych. Bardzo nie lubię podróżować z brudnymi ubraniami. Poza tym mi się po prostu już skończyły skarpetki choćby, więc muszę je wyprać. I teraz jestem w pralni, gdzie pokażę Wam, jak się pierze. Nigdy tego w zasadzie tutaj nie robiłem, więc musimy się nauczyć wspólnie. Jest i washing, i drying, więc dwa w jednym. Z tego co widzę, ceny około 1100 jenów, czyli tak prawie 40 zł. To w zasadzie nie jest kompletnie tanio, no ale cóż, nie przypadam bardzo za wożeniem i zawracaniem na przykład do Polski z brudnymi ubraniami. W ogóle nieważne gdzie lecę, to tak średnio lubię wozić ze sobą brudne rzeczy. Czasami jak na lotnisku trzeba wyciągać czy coś, to takie jest mało przyjemne, więc na pewno przed lotem również wypierzemy, więc teraz dobra okazja, żeby się nauczyć prać. Ok, tutaj wymienimy pieniądze. Nie wiem właśnie, czy to 8 kilo jest, czy 4 kilo. Nie ma tutaj żadnej wagi, żeby to sprawdzić. 50 minut to w zasadzie całkiem spoko jak za washing i drying. Jestem ciekaw, w jakim stanie będą te ubrania, ponieważ no nie zawsze to wychodzi na najlepsze. Czasami od suszenia ubrania się psują. Najgorzej, że muszę jeszcze jedno pranie załączyć. Tutaj jak nie wiemy, to możemy wcisnąć.
いらっしゃいませ。洗濯物を入れてドアをしっかり閉めてください。
Czyli po prostu, żeby wsadzić te rzeczy i zamknąć drzwi. Wybieracie, które dokładnie, wrzucacie pieniądze i to wszystko.
ご希望の停止ボタンを押してください。
O, tutaj już jest następny krok, czyli żeby wybrać, które. I następny to będzie, żeby wpłacić pieniądze. Wrzucamy nasze ubrania. Nie no, żartuję. Zamykamy. Wybieramy, że chcemy washing and drying 4 kg, 900 jenów.
表示された料金を入れてください。
Mam tylko 100, więc muszę jeszcze raz wymienić. No i tyle.
50 minut, washing and drying. Ok, delikatnie zaufałem temu, ponieważ to są wszystkie moje ubrania, jakie mam, więc mam nadzieję, że nic im się nie stanie. No i za 47 minut będzie gotowe, więc idę jeszcze zrobić jakieś zakupy. Myślę, że pójdę teraz do Daiso, czyli do tak zwanego Hyakuen Shop, czyli wszystko, co jest za 100 jenów, czyli za ponad 3 zł, 3,50 jakoś. No i zobaczymy, czy coś ciekawego uda się znaleźć. W Daiso zawsze można kupić praktycznie wszystko, co się chce. Oczywiście zależy od tego, czy to jest duże Daiso, czy małe, ale na przykład jak mieszkałem w Japonii czy coś, no to potrzebowałem jakichś rzeczy do domu, to zawsze raczej się szło do Daiso, bo tanio, a jakość naprawdę nie jest taka zła. Idziemy zobaczyć. Daiso to franczyza sklepów za 100 jenów, założona w Japonii. Posiada asortyment ponad 100 tysięcy produktów. Wiele z nich to artykuły gospodarstwa domowego, takie jak przybory kuchenne i środki czystości. Daiso posiada lokalizacje w 25 krajach na całym świecie. Nie, w Polsce nie ma. Franczyzna ta ma 3620 sklepów w samej Japonii. McDonaldów w Polsce jest 500. Nie wiem w sumie, czy to było jakieś trafne porównanie. Daiso to jakby taki Rossmann i Pepco, tylko jakość produktów jest naprawdę fajna i cena jest jeszcze lepsza. Często kupuję tutaj rzeczy potrzebne do życia, czyli słodycze. No dobra, chyba suche faktycznie. Delikatnie, bardzo delikatnie pachnie. Ubrania nie są poniszczone, ale są jeszcze takie delikatnie mokre. Więc czy polecam? No i tak bym to zrobił i tak. Wrócę do hotelu, bo układam jeszcze te ubrania tak, żeby doschły. No i w zasadzie jest okej. Okej, jak widzicie, już jest trochę ciemno. Zrobiło się już późno, jest koło 22. No i niestety, ale wszystko już jest zamknięte. Myślałem, że coś zjem znowu. Więc znowu McDonald's? Nie, raczej nie. Jest jeszcze jedna taka knajpka otwarta do późna, prawie do północy. I nazywa się to Coco Curries. To są dość popularne japońskie curry, które jest bardzo dobre swoją drogą. Nie idę dzisiaj do centrum, wczoraj byłem w centrum do późna. Chyba za długo tam siedziałem, ponieważ miałem krótkie spotkanie z Yakuzą. Wiem, że Was interesuje trochę temat Yakuzy, więc wam w skrócie opowiem, jak to wygląda. To nie jest nic strasznego w zasadzie, to nie jest też jakaś niesamowicie ciekawa historia w zasadzie. No i tak chętnie wam się z wami z nią podzielę. Więc tak, w Kioto jest jedna organizacja Yakuzy, nazywają się Aizu Kotetsu Aizu Kotetsukai, żeby być dokładnym. No i oni w zasadzie są teraz, nie są jacyś wielcy, ale mają sojusz z Yamaguchi-gumi, którzy są najwięksi w całej Japonii, więc zdecydowanie mają coś do powiedzenia. Byłem sobie wczoraj późnym wieczorem, właśnie w takiej trochę podejrzanej okolicy, ale to było dosłownie jedyne <laughs> miejsce, gdzie były otwarte, a chciałem coś zamówić sobie do jedzenia czy do picia. No i szerszego wyboru nie miałem, więc poszedłem do takiego właśnie miejsca, do takiej dzielnicy, gdzie wszystko było otwarte właśnie nocą, z dość wiadomych przyczyn. No i właśnie stało tam trzech czy tam czterech gości w garniakach późnym wieczorem i nagle stanęli i zablokowali całą ulicę jakby, żeby tam nikt nie mógł przejechać. No i to wydawało się trochę już takie dla mnie podejrzane, bo już to nie jest pierwszy raz w zasadzie, kiedy z Yakuzą mam jakąś do czynienia, więc zazwyczaj to właśnie tak wygląda, że oni stoją przy ulicy, nie dają po sobie w ogóle znać, kim oni są i tak dalej. No i zablokowali ulicę w ten sposób, żeby nikt nie przejechał. I akurat wtedy przyjechał taki czarny, niziutki Lexus z wielkimi felgami. Wysiadło paru ludzi i nagle dosłownie pół ulicy się ukłoniło, tak bardzo nisko, a w Japonii to ma dość spore znaczenie stopień ukłonu, więc to już znaczyło, że ktoś bardzo ważny wysiada z tego samochodu. No i poszli do swoich klubów, bo tam chyba mają 2 czy 3 swoje kluby nocne. Zaraz potem przyjechał Maybach czarny i wysiadły z niego 3 kobiety. I wiadomo, tych ludzi w garniakach się trochę tam zebrało, wszyscy weszli do środka i tyle. Nikomu się nie dzieje krzywda przy takich rzeczach. Oni tam stoją głównie dla bezpieczeństwa, ponieważ no, Japończycy lubią wypić, zresztą nie tylko Japończycy. I jak wchodzą właśnie do klubów, które są prowadzone przez Yakuzę, no to Yakuza jest tam dla bezpieczeństwa kobiet pracujących w lokalu. Po prostu działa to tak, że płaci się haracz, albo są już kluby, które należą do Yakuzy. No i oni się nimi zajmują w razie jakichś problemów, więc zazwyczaj nawet przy takich ulicach jest Yakuza. Wy możecie nawet o tym nie wiedzieć, nawet nie musi być na zewnątrz, chociaż często jest na zewnątrz, to w środku takich klubów również sobie tam po prostu <laughs> siedzą gdzieś i kompletnie się nie rzucają w oczy. W Hiroshimie na przykład jest jedna ulica bardzo znana z tego, że tam po prostu jest Yakuza. Wiadomo, że tam mają swoje biuro jakby, wszyscy wiedzą po prostu, że tam są i nikomu to jakoś zbytnio nie przeszkadza. Kiedyś tam poszedłem, byłem trochę ciekaw, jak to wygląda. No i stało na przykład 4 czy 5 ludzi w garniakach. Poszedłem 10 metrów dalej, tych ludzi już było 10, poszedłem 15 metrów dalej i tych ludzi już nagle było z 20-30 osób, stało jakby tak prawie, że w rządku. Wtedy już wiedziałem, że okej, muszę zawrócić i pójść. Nie nagrywałem wczoraj też zbytnio tego, bo widziałem, że bardzo mocno się patrzą na moją kamerę w zasadzie, bo czułem ją w ręce. Czułem to w zasadzie od początku, jak szedłem Jak wchodziłem w tę ulicę, ale jeszcze wtedy myślałem po prostu, że może są ciekawi, czy, bo wiecie, turystów w ogóle nie ma teraz. Może są ciekawi, czasami gdzieś tam słyszę w tle, a YouTube'a, czy coś takiego, bo Japończycy bardzo, bardzo lubią YouTuberów, w sensie chcieliby zostać YouTuberami, tak jak w Stanach na przykład. Słyszałem, że najwięcej dzieci teraz chce zostać w przyszłości YouTuberem i w Japonii to wygląda podobnie bardzo. Bardzo dużo próbuję zaczynać swoje kanały i tak dalej. No i właśnie jak wchodziłem na tę ulicę wczoraj, to myślałem, że tak bardziej o to chodzi, ale później już stwierdziłem, że możliwe, że to jednak było coś innego, dlatego nie nagrywałem, nawet nie było kiedy, szczerze powiedziawszy, bo to trwało dosłownie 3, 4, 5 sekund. Stanęli nagle na środku, zablokowali, przyjechał auto, wysiadł, wszyscy się ukłonili, wszedł do środka i tyle, po sprawie, wszyscy inni pili dalej, wszyscy Japończycy w zasadzie z tej ulicy totalnie wiedzieli, co się dzieje, nikt nie był zdziwiony, nikt nie robił jakichś scen, więc podejrzewam, że to po prostu jest również ulica, gdzie Yakuza dość często przebywa. Tak jak wspomniałem, oni nie są zbytnio szkodliwi dla cywili, nie mają żadnych problemów, raczej nie robią żadnych problemów. Czasami właśnie mogą cię po prostu z takiego klubu wyrzucić, poprosić cię o opuszczenie, tak jak się to również zdarzyło na przykład na onsen. Więc takich miejsc jest kilka, gdzie może wam się to przytrafić, no ale to musicie chodzić po takich dość specyficznych uliczkach. A ja tam poszedłem właśnie głównie dlatego, bo to było dosłownie jedyne miejsce, gdzie było coś otwarte. Teraz, jak sami widzicie, znowu wszystko jest zamknięte i szczerze wam powiem, że ja kompletnie takiego Kioto nie znam. Zawsze to wszystko było otwarte, a tu jest teraz od 10 do 21 na przykład. I wszystkie takie miejsca są. Przed pandemią tutaj było ludzi pełno w każdy dzień, bo dzisiaj jest chyba wtorek, tak mi się wydaje. I to nie było znaczenia w zasadzie, czy to jest wtorek, środa czy sobota. Zawsze to wszędzie było pełno ludzi. No i tak to wygląda w zasadzie teraz, więc idę szukać jeszcze tego curry, o którym wam wspomniałem. Mam nadzieję, że uda mi się, nie obiecuję, ale wydaje mi się, że oni są otwarci do 23 i są zaraz przed moim hotelem, co się bardzo cieszę, ponieważ jutro czeka mnie bardzo długi dzień. Muszę się spakować i jechać do Kobe i Osaki. Do Kobe jadę tylko po to, żeby zjeść tam mięso. Więc jeśli jesteś weganem, wegetarianinem, czyli jak to się odmienia, nie martw się. Doskonale Cię rozumiem i dziękuję Ci za to, że jesteś w stanie się poświęcić, żebym ja mógł zjeść 2 razy więcej mięsa. Więc do zobaczenia za chwilę, jak będę coś jeść. Bardzo fajne jest to, że jest tutaj woda za darmo. I tutaj wkłada się paragon, z którym się przychodzi do okienka i płaci.
3名様、どうぞ、テーブル席どうぞ。
Przepyszne. Pycha. Curry jest również jednym z tych potraw, jedynym z potraw, który dostaje się łyżkę, bo curry je się łyżką. Pycha. Ja tylko mięso jem pałeczkami, a resztę łyżką. Smakuje to pysznie, nie jest ostre.